Czy ja cię tu wcześniej nie widziałem?
Mnie?
Nie.
Nie, rozwoziłam pizzę po tej, no, małej Wenecji, nigdy tu wcześniej nie byłam. Niezła dzielnica, czyste chodniki, czyste powietrze.
Mógłbym przysiąc... No dobrze, daj mi tę pizzę. Postaram się, żeby ją jak najszybciej przekazano panu McAllenowi.
Nie da rady, koleś, trzeba ją dostarczyć teraz, natychmiast. Chyba wiesz, jak pan McAllen nie lubi, kiedy mu ser wystygnie.
Nie mogę teraz opuścić mojego... No dobra już, dobra, wejdź do tej windy, to cię wyślę do biura pana McAllena. Ale chcę cię tu widzieć z powrotem w trymiga, rozumiesz?
Tak, tak. Oczywiście. <laughs> No i mamy biuro McAllena. Pozwiedzajmy w takim razie. Co on tu ma?
Nie wiem, co produkują w tych zbiornikach, ale na pewno jest to ohydne i żywe.
Żywe, <laughs> kurde.
Nie wiem, co produkują w tych zbiornikach.
A to?
Co to? To wygląda jak... O Boże, to wygląda jak człowiek. Pewnie awangarda produkuje te potwory w jakimś celu. Może chcą ich użyć jako swoich żołnierzy. Jeśli planują wojnę, to muszę zrobić wszystko, żeby jej zapobiec.
O, tylko y, duży, duzi ci ludzie są. <laughs> Duży ten człowiek. Trochę, albo mi się wydaje, bo to tak może sprawia takie wrażenie.
To humanoidy.
Humanoidy.
To humanoidy.
Okno.
Co za wspaniały widok! Można stąd zobaczyć całe miasto. Co za wspaniały widok! Można stąd... Jeszcze jedna winda. Z tego co widzę, ta kursuje tylko w górę.
Hmm.
Jeszcze jedna winda. Z tego... Nie reaguje. Muszę zdobyć jakiś klucz albo szyfr.
Ciekawe, ciekawe. No dobra.
Po całym biurku są rozrzucone jakieś dokumenty.
Teraz to co najważniejsze.
Dokumenty. Nie ma tu nic, co... To moje. To moje imię. I mój adres. To na pewno jakiś... Boże, oni mnie cały czas śledzili. O-o.
No i proszę. <laughs>
O.
McAllen we własnej osobie.
Za nic bym się nie spodziewał, że cię tu zastanę. Wydałem mnóstwo pieniędzy, żeby cię znaleźć, zanim jeszcze poznaliśmy twoje imię, a nawet zanim przyjechałaś do Newport. A teraz po prostu wpadłaś mi prosto w ręce, jak mysz w pułapkę. <laughs> Pewnie szukasz sera, co?
Niam, niam.
Chodzi ci o strażnika? Muszę cię zmartwić. Nie ma go tutaj. Trzymamy go gdzie indziej, czekając na wskazówki od ciebie.
Wow.
Masz je, prawda? Wskazówki dotyczące tego, jak dotrzeć do krainy strażnika.
Jeszcze nie. Hmm, jeszcze nie. A swoją drogą McAllen ma bardzo fajny głos. A, a nie pamiętam, jak się nazywał aktor podkładający mu głosu. W każdym razie bardzo fajny. Jakoś tak pasuje do niego, jest taki mroczny. Mm. Wiem, ale nic nie powiem. <laughs>
Wiem, gdzie jest wejście, ale nic wam nie powiem.
Naprawdę? <laughs> Jaka szkoda. Myślałem, że jesteś mądrą dziewczynką, zwłaszcza biorąc pod uwagę twoje pochodzenie.
Tak, tak.
Ale musiałem być w błędzie. Przynajmniej masz przy sobie dysk i dwa klejnoty, których mi brakuje. Dobrze, że mi je przyniosłaś. Myślałem, że sam będę się musiał po nie wybrać.
Mam przyjaciół.
O, naprawdę? Myślisz, że masz przyjaciół, co? <laughs> Nie rozśmieszaj mnie, dziewczyno. Czy naprawdę myślisz, że twój kumpel Cortez powiedział ci prawdę? Albo że przyjdzie ci teraz na ratunek, jak jakiś rycerz w lśniącej zbroi? On cię wykorzystał. Wszyscy twoi przyjaciele wykorzystywali cię tylko do swoich egoistycznych planów. Tobias, Cortez, a nawet te <laughs> przeklęte smoki. Oni niczym się ode mnie nie różnią. Absolutnie niczym.
Hmm.
Różnica polega na tym, że im zależy na ludziach.
Im zależy? <laughs> Na czym im zależy? To mnie zależy na ludziach. Nie chcę zniszczyć ludzkości ani jej zniewolić. Po prostu chcę otworzyć granice i pozwolić ludziom wypełnić ich prawdziwe przeznaczenie. To Rada Kapłanów nie chce ujawnić prawdy o przeszłości. Trzyma ją w swoich świętych pismach za zamkniętymi drzwiami. Ukrywano przed tobą prawdę dokładnie tak, jak przed innymi. Jesteś tylko jedną z figur na tej szachownicy. I to nie żadną ważną figurą. Jesteś po prostu pionkiem. Teraz daj mi dysk i klejnoty, smocze oczy. A potem będziemy mogli doprowadzić tę grę do finału. Na pewno o krainie strażnika też wiesz więcej niż mówisz. I tak to z ciebie wyciągnę już niedługo.
Ups, jakieś tortury. <laughs> A.
Nic ode mnie nie dostaniesz.
Mam w tym budynku armię oddanych żołnierzy. To ja rządzę tym miastem. Co planujesz zrobić? Wszcząć zamieszki z grupą swoich przyjaciół? O skoku też możesz zapomnieć. Ten budynek jest wyposażony w magiczne bariery, które nie pozwolą na to.
Ach.
Dobra, poddaję się. Oto dysk i klejnoty.
Oj, niedobrze. <laughs> April, uciekaj. A jak zwykle facet w sukience nas złapał.
Widzisz, ja przynajmniej cię nie okłamuję. W przeciwieństwie do niektórych twoich <laughs> wspólników. Nie masz wyboru. Musisz mi dać to, co masz.
Dobra, co mnie to obchodzi? Jestem już zmęczona. Poddaję się. Cortez mnie opuścił, zraniłam dwoje moich najlepszych przyjaciół i... Może masz rację. Może nie różnisz się niczym od Rady Kapłanów. Może oni są tak samo źli jak ty. Nieważne, wygrałeś. Co teraz zrobisz?
Hmm, niech zgadnę. Czyżby główna bohaterka próbowała wyciągnąć z czarnego charakteru przyznanie się do winy, zanim rozpocznie się ostatni akt sztuki? Hmm, nie mam nic przeciwko happy endom. Oczywiście, jeżeli są szczęśliwe dla mnie. Co teraz? Mam strażnika, dysk i klejnoty. Cały klucz do wieży. A już niebawem, jeśli będziesz grzeczną dziewczynką, dowiesz się też, gdzie znajdują się wrota.
Więc nie jestem ci już potrzebna?
Chyba nie. Wcześniej myślałem, że będzie inaczej, więc postanowiłem cię nie zabijać. Ale teraz mam strażnika, więc twoja rola w grze jest zakończona. Oczywiście najpierw musisz mi wyjawić informacje, których potrzebuję.
W takim razie co się ze mną stanie?
Nic, puszczę cię wolno. Nie możesz mi już zaszkodzić, a ja nie jestem okrutnym człowiekiem.
<laughs> Tak.
W każdym razie nie jakimś niezwykle okrutnym.
Dobra. <laughs> Nie, nie zbyt miła perspektywa, ale nie martwcie się, jeszcze się odbijemy na nim. Um, zapytajmy, co się stało z Cortezem tak właściwie.
Co się stało z Cortezem?
Postarałem się, żeby Gordon się nim zajął. Zbyt nachalnie wchodził nam w drogę. Są pewne zasady, a on je złamał. Wprowadził cię... No, po prostu złamał zasady.
<laughs> Okej. O, w jaki sposób zdobył te dwa klejnoty?
W jaki sposób zdobyłeś pozostałe dwa klejnoty?
Jeden z nich miałem przy sobie od wieków, a drugi zdobyłem dopiero tydzień temu.
Ciekawe, nie?
A teraz mam też pozostałe dwa klejnoty i dysk.
Dlaczego sam nie wybrałeś się na poszukiwanie klejnotów i części dysku?
O, chętnie bym to zrobił, ale moja potęga w Arkadii była żenująco ograniczona.
<laughs> Aż do teraz. Okazało się, że tyreni mogą być bardzo przydatni. Przy ich pomocy rozprawiłem się z większością moich przeciwników w Arkadii. Ale zlokalizowanie kamieni wymagałoby współpracy Rady Kapłanów. O, może i nie brak mi charyzmy, ale wątpię, żeby mi cokolwiek powiedzieli. <laughs> Te przeklęte rasy magiczne, myślisz, że chciałyby ze mną współpracować? Nie. Oni czekali na swojego Zbawiciela, na spełnienie proroctwa. A ty idealnie się do tego nadawałaś. Dlaczego miałbym nie skorzystać? Co do klejnotów, to biały i niebieski smok nigdy by mi ich nie oddały. A tej walki nawet ja wolałem uniknąć.
Co zrobisz, kiedy otworzysz wrota do krainy strażnika?
Gordon Holloway zajmie miejsce strażnika w wieży i będzie rządził tak, jak ja tego zechcę. Światy znów się zjednoczą, a ziemia znów będzie jednością, tak jak kiedyś.
Więc robisz to wszystko po to, żeby zawładnąć ziemią?
Jeśli już to tak ujęłaś, to muszę przyznać ci rację, ale będę sprawiedliwym władcą, moja droga.
To, jasne.
Jaki to ma sens? Przecież masz już chyba z sześćdziesiąt lat. W ciągu następnych sześćdziesięciu lat umrzesz, a co potem? Zostawisz królestwo swojemu pierworodnemu?
<laughs> Będę żył o wiele dłużej niż sześćdziesiąt lat. O wiele dłużej. Nie znasz mnie, prawda? Tak naprawdę nic o mnie nie wiesz.
Wygląda na to, że nie.
Ale czas ucieka, a koło równowagi ciągle się obraca. Wejdź ze mną do windy po twojej prawej stronie. Chcę ci coś pokazać.
Hmm, no, więc idziemy. Nie mamy wyboru. <laughs> Jakieś laboratorium czy coś.